Witajcie na kanale Zdjęciowym T V w kolejnym filmie z serii Gram w gry na telefon. A dzisiejsza gra to będzie Bottle Jump trzy D. I, e, pomyślałem, że po prostu fajnie coś nagrać, fajnie nagrać, e, film z gierki po dwóch latach. Dawno nie było już tych filmów. No i nie przedłużając, w tej grze chodzi o to, że podrzucasz butelką i, y, musi ona nie spaść. A, to, a teraz, y, już będę ją, w nią po prostu grał, w tą grę. Całkiem prosta gra z początku się wydaje. Zobaczymy, jak później będzie. I przepraszam, jak będę mało mówić na tym filmie, ale po prostu się skupiam z tym bardzo, gdy gram. Jak zwykle mówię. No wiem, po prostu taka z początku prosta gierka to będzie. Musimy po prostu zobaczyć, co będzie z czasem. I też się zastanawiałem, czy puszczać wam, y, grę z dźwiękiem, czy, czy dać tylko muzykę w filmie. No jak na razie dam jeszcze zwykłą muzykę w filmie. Może kiedyś będę z dźwiękami z gry robił, y, takie filmiki. No i nagram jakoś dwa filmy chyba z tej gierki. A nie powiedziałem wam jeszcze, ten film będzie trwał pięć minut. Y, jak zwykle takie odcinki tego typu. Z gierek. I poza tym już nie nagrałem tej gry też na komputerze, tak jak wcześniej nagrywałem jakieś, y, gierki takie ze sklepu Microsoft Store. Uważam, że to bez sensu. Jak to są gry na telefon, to, to po co mam nagrywać ich zamienniki, e, na Microsoft Store. I też, y, no, lepiej mi się gra takie gierki na telefonie. To wiadomo. Pierwszy raz przegrałem teraz. Okej, zobaczymy, d-, gdzie dojdę w ciągu tych pięciu minut tego filmu.
Okej. Zacznę, czy mam jakąś butelkę kupić nową. Za dwieście pięćdziesiąt to czyli mogę. Okej. I taką nową buteleczkę se mamy teraz. Jeszcze jakąś inną grę znajdę, żeby pomiędzy tymi filmami zrobić, żeby było coś innego, bo chcę powrócić tak na poważnie do, do tych gierek, żeby coś innego się działo na tym kanale, nie, nie tylko jakieś inne filmy, jakieś zdjęciowe vlogi, quizy, jakieś jeszcze inne rzeczy. Aż na przykład może będą za niedługo jakieś Q and A, bo, bo fajnie mi się odpowiada na wasze pytania. A to tak, takie rzeczy bym chciał nagrać. Nie, teraz nie będziemy oceniać gierki. Tak więc to wyłącz. No i tak, będą live'y na Twitchu, tak jak w poprzednim filmie z, z zdjęciowego info mogliście usłyszeć. Yy, o, znowu przegrałem. Tak jak mogliście usłyszeć w poprzednim filmie, będą właśnie yy, live na Twitchu. Jakoś w sobotę mamy, mogłem sobie zrobić yy, streamka. Zobaczymy, ile będzie trwało to. Ja bym chciał robić takie dłuższe streamy, jak kiedyś robiłem. Znaczy, dla kogoś długie, a dla kogoś niedługie. Na przykład dla mnie dosyć długo robić na przykład godzinę streama nawet. Ale może postaram się, że może, żeby trochę ponad godzinkę zrobić streama. Ja się stęskniłem za takim kontaktem z wami na żywo, że piszecie mi pytania od razu i mogę na nie odpowiedzieć. Też może coś będę robić, coś w stylu jak są live'y, może na, na Instagramie czy coś, coś, też coś o tym myślałem, żeby coś takiego robić. Ja pamiętam pierwsze swoje live'y, które robiłem. Robiłem je na jakoś, robiłem je na Facebooku. To w ogóle było coś. I mało kto na nie wchodził, bo to był jakiś dwa tysiące siedemnasty rok, kwiecień. I wtedy miałem dwadzieścia pięć subów na YouTubie, obserwujących na Facebooku nie wiem ile miałem. Teraz mamy sześćdziesiąt. Wtedy to może miałem jakoś dwadzieścia obserwujących. Ile trwa? A, właśnie, dobra. Trochę przedłużyłem ten odcinek, ale już muszę zakończyć tą gierkę. Już ten odcinek trwa około pięciu minut. Tak więc ja się z wami będę tu żegnał. Nie mając zaraz przedłużyć tego odcinka. No to pa!